Ale próbuję coś.
Nie. Nie, to z nabrzeża złapało.
Piątka, pierwsza hulajnoga. Grubo. Grubo. Operacja na otwartym sercu.
O Jezu.
Jest safe!
Mamy safe!
Witam serdecznie wszystkich widzów. Dzisiaj tak nietypowy odcinek. Chyba będę więcej nagrywał niż rzucał magnesem. Jesteśmy na akcji Czysta Odra. Tam już za mną są. Jest telewizja. Przede mną uczestnicy wyławiają już. Ryby się golą. Ryby się golą. <laughs> Magnesy dla chętnych do rzucania. Te śledzie to już tak były. Śledzie też wyłowione? <laughs> O kurcze. Co my tu mamy?
Dwa grosze.
Ja cię kręcę. Pieniądze i biżuteria. A to jakiś szajs metal, tak.
No.
Ale ładnie się świeci. Tak więc dzisiaj taki kolorowy, e, fajny dzień się szykuje. Poza tym deszczem oczywiście. Serdeczne pozdrowienia i gorące podziękowania dla e, Wopru, że pomogli, przypłynęli. Co tam, Monia?
E, mam grosika na szczęście.
O!
Będzie dobry dzionek.
No pewnie. Dobra. Zaraz jeszcze podjedzie Urząd Marszałkowski. E, Uki jest. Idziemy do Ukiego. I no. Zapraszam do oglądania.
Tak, tak.
Ale próbuję coś.
Nie. Nie, to z nabrzeża złapało. Dawaj ten, na most. Ja pójdę.
No i mamy pierwszy zaczep. Idziemy. Idziemy na drugą stronę szukać hulajnóg. A teraz mamy test mikrofonu. Jesteśmy w pełnym wietrze. Dobra, zobaczymy na tym miejscu, co się będzie działo. Bo to będzie... To będzie... Hulajnoga. A się zaczepiła, kurczę. Blisko. Jeszcze trochę. No już się pokazywać, bo coraz ciężej mi idzie.
Jeszcze nie ma.
Dobra, jest. Znaczy magnes na razie widać. Ale co trzyma? Dobra, jest. Jest koło faktycznie. Czy złapię jakoś za to?
I... Dobra. Ohohoho.
Nie tak łatwo.
Ach, siedzi. Huh, mamy to.
No i mamy.
<laughs> Piątka, pierwsza hulajnoga. I to jest najfajniejsze, że nigdy nie wiadomo, co się wyciągnie.
O,
No.
ale konkretnie.
Oh. Słupek. To jest chyba słupek imprezowy, który są tutaj tak ustawiane. Ktoś kiedyś mógł go wrzucić. Tak wygląda, jakby tam było yy, to na dole, co się przykręca śrubami. Akcja Czysta Odra, kurde no. Jestem już na drugiej stronie. Sprawdzamy, co oni tutaj nałowili. I to nie są śledzie. Pręcik, pieniądze widzę. Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Butla gazowa? Kawałek torpedy. <laughs> Co jest? Tłumik też. O! Co tu się dzieje? Śmietnik też?
To też.
Ja cię kręcę. Widzę, że nie próżnowaliście, bo ja hulajnogę elektryczną wyłowiłem.
O.
Tiera. Tyle natargałaś?
Żeby mi tak wychodziło, jak odcinki kręcę, nie?
To ty natargałaś?
Ale cieszę się, bo to jest naprawdę elegancko.
Elegancko. A tam chorągiewka jakaś.
No.
No ale fajnie. Grubo. Grubo. Tu jeszcze coś jest. Co tutaj macie? Też jakieś rury. O, kawałek krzesła. Ha! Kotwica widzę odzyskana. Huh. A co my tu mamy? Tu nie ma złomu. <laughs> O! Też fajne fanty. No, chłopaki mają coś.
Co macie tam ciekawego?
Ciężkiego, nie? Ale podciągniesz w metr i puszcza.
Hulajnoga.
Nie, nie.
Nie?
Hulajnogi inaczej łapie. Nie, to coś cięższego.
No wiem, bo wyłowiłem.
Wiem, słyszałem.
To są magnesy. To jest F tysiąc?
Nie. Nie.
E, F czterysta.
czterysta.
No. Takie kobyły wielkie. Kameruje się. <laughs> Ostatni rzut i uciekamy. Pani operator przyjechała, możesz się przywitać.
Dzień dobry. Zimno jest.
Większość, większość osób się już zwinęła, ale jutro przybędą. Opa! A ostatnią rzeczą takie blachy. I tym miłym akcentem żegnam się z wami. Proszę kliknąć w ten guziczek subskrybuj. I widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się ciepło. Cześć!
The next day.
Tu się kameruje, tam się kameruje. Witam was ponownie w kolejnym odcinku z magnesu neodymowego. Tym razem jest to niedziela. Akcja Czysta Odra. I wraz z, e, ze Stowarzyszeniem Wywrotka i firmą Magtom, która bardzo, bardzo tutaj pomaga. W kolejnym dniu działamy z magnesami neodymowymi. Jest człowiek, kierunek pasja z Grudziądza.
Cześć.
Są tu ludzie tak naprawdę i ze Szczecina, z Torunia, spod Torunia, z dużych, z samych okolic. Dzisiaj jest troszeczkę luźniejszy dzień, ale nie mniej intensywny. O, tak to mogę nazwać. Jest również z nami wopr i T V N dwadzieścia cztery. <laughs> Jest pan Krzysztof. Tak więc wszyscy działamy.
Siema.
Pora trochę porzucać. Po co ci łopata do wody?
Pierwszy bikini zakończył się.
Jak myślisz, po co?
Aha!
Kończył się zaczepem.
Kinga złowiła Larsen.
Aha! No, taka sytuacja. Ale jest tłumik od komarka.
Kolejny raz.
Masz rękawiczki. Ma ktoś nożyk, bo jest w żyłkę zaplątany?
Ja mam.
Ja. Szkoda raczka. On chyba jedne szczypce stracił, co?
No, już.
Jedno. Nie idzie, nie?
Operacja na otwartym sercu.
Tam ci się coś urywa.
No, będzie raczej żyło.
Tak, uwolniony. Super. O, elegancko. Cała akcja nabiera tempa. Coraz więcej osób. Co macie ciekawego?
Linę.
O kurcze.
No.
Mamy radnego miasta i mamy... Co tu mamy?
Aż mi ręce drżą.
<laughs>
Wyciągnąłem go tam z jakieś trzy metry było od brzegu.
Ja cię kręcę. I weź to teraz do kontenera zawieź.
Masz flex? Potniesz.
Ale jaja.
Jasny gwint.
Super. <laughs> Żółwol.
Dzięki. Nie ma co nagrywać.
Nie zdążyłem. <laughs>
Dobra, państwo ich zabierze, mogą zabrać.
Nie zdążyłem nagrać, jak radni miasta Szczecin ratują mój magnes. Czy słoneczko w pełni? Chcecie czapeczkę?
Tak.
Czarną czy niebieską?
Czarną.
Czarną, dobrze. Niebieską czapeczkę? Nie chcesz, dobra, super. Piątka, jak się łowi? Piona! Idziemy zobaczyć, co się dzieje dalej. To jest ten?
Nie, to...
Nie, to...
No, taki o kupiłem kiedyś sobie. Nie wiem, czy to...
Będzie Makton. To będzie fajny magnesik. On będzie miał chyba za trzysta kilo uciągu.
dwieście coś, było napisane, że dwieście kilo, no.
Albo dwieście, no. No, taki sympatyczny, z tej strony. No. Idę szukać magnesów. Gdzie są moje magnesy?
Nie mam z tym nic wspólnego. To są pomówienia polityczne oparte na bezzasadnych oskarżeniach. Tak, ekipa, ekipa z Golubia Dobrzynia, gdzie jest przepiękny zamek Kujawsko-Pomorskie, zapraszamy, wyłowiła drzwi firmy Polszek.
Lokowanie produktu.
Od y, sejfu, szukamy sejfu, rygle, zamki otwarte, więc pewnie gdzieś tu pływa sejf. Brawo, Golub Dobrzyn.
O kurcze. Ach, koło zębate.
O!
<laughs>
To gdzieś to w tym miejscu jeszcze gdzieś trzyma.
Ale człowieku, wiesz co, aż mi wstyd jako wędkarza, to hołota przychodzi tutaj. No co ja tu widzę? No przecież to to waży chyba ze sto kilo.
Będzie tak jakoś, no.
No na pięć magnesów wychodziło.
No ze sto kilo na, na sto procent.
Trzeba ich, proszę ciebie, promować, reklamować. A, a nie, kurwa, tylko się reklamują.
Patrz, zobacz.
O! Ma pan ponownie.
Następny stojak.
O te, teraz stojak.
Po prostu.
Ja pierdzielę, weź to kładź na glebę.
Worek pieniędzy.
Kładź to na glebę i otwieraj. No szajs, szajs metal.
Liczymy.
Komisyjnie, komisyjnie.
Komisyjnie.
A to nasze polskie, nasze polskie.
Dolary.
Tak jest.
To mi zabrać magnes. No, może i lepiej, jestem ciekawy, co to będzie. Jak maluch, to
To nie jest maluch.
ciężkie, co?
O. No.
Patryk, pomóc ci?
Patryk, ale bączki możesz walić, nie wstydź się.
Serio? O, idzie.
Jak się supełek pokaże, to już będzie
Czy nie?
Trzeci magnes potrzebny.
Coś mu się wsuwa.
O Jezu.
Jest safe!
Mamy safe.
No, jest druga część przejścia.
Dawać magnesy!
Musiało być obok drzwi coś. Ale czad.
Czekajcie, bo puści, puści.
Trzymam.
Ale, ale
Podczep mi kotwicę inaczej.
ale rozkryty ładny.
Dobra.
Uuu.
Mega panowie i panie.
Fuh.
<laughs> Ale akcja. Mega.
Jest.
Gratki.
Monia.
Elegancko. Ładnie.
Ale czad. No i czemu pusty?
E, trzeba wopr i Barbariana wyjąć.
No to grosze były.
Tak.
Ale czad.
To jest Barbarian.
Ty patrz, on się do tego przyczepił.
Weź, kochanie, mój telefon.
Ty, on się do tego przyczepił, on się nie zaczepił.
Ale czad. Tylko tak króciutko, dziesięć sekund, nie?
Mamy to.
Super.
Nie wiem, czemu Patryk uciekł.
Kameruje się.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Pan Nosorożec.
Grudziądz, Szczecin. Monia, chodź do nas. Pani Misioska nie chce do nas dołączyć.
Szczecin i Grudziądz.
Na razie.
Było nam miło na tym odcinku.
Było super.
Przywitał nas Uki, przywitała nas Kinia, Monia, cała reszta ludzi, którzy tutaj byli dzisiaj.
Magnetyczna rodzina w ogóle przyjechała.
Spod Torunia, mega ekipa, pozdrawiamy Was serdecznie.
Pozdrawiamy Golub Dobrzyń. Polecamy tą, ja polecam, bo to przepiękna miejscowość z pięknym zamkiem. Nie wiem, czy to mówiłem.
Oczywiście.
Mega czad. Mega.
Pozdrawiamy ich serdecznie, bo naprawdę zrobili mega, mega
Moi krajanie.
Tak. I wszystkich mieszkańców Szczecina, którzy tutaj dzisiaj byli z dziećmi również i rzucali sobie magnesami.
robotę.
Yy, Łukasza. Nie pamiętam już imion.
Wszystkich, którzy dzisiaj przyjechali nas poznać, przybić pionę i porzucać magnesem, serdecznie pozdrawiamy.
Tak, przybić pionę. No, mega.
Bez Was
A ja, dzięku, a ja dziękuję za doczepienie mnie do akcji Czysta Odra yy, i się pomaga.
spoko.
Wielkie, wielkie, wielkie dzięki dla przyjaciół.
Damy radę, będzie dobrze. Będzie dobrze.
Przyjaciół.
Damy radę.
Do zobaczyska.
Cześć.
Trzymajcie się ciepło, pa.
A few moments later.
To będzie doskonała scena po napisach. Jest godzina grubo po dziewiętnastej. Słońce już pomału kładzie się do snu. Wszyscy kilka godzin temu pojechali. Natomiast mi i Moni było zbyt mało. Zbyt mało, więc zostaliśmy tu jeszcze trochę. Wróciliśmy na bulwary piastowskie, by jeszcze trochę dla Łukasza połowić. I już wam pokazuję efekt. Taka, można to powiedzieć, skromniejsza liczba elementów. Ukradli mi kluczyk do B M W. Chciałem wam pokazać. Wyłowiłem fajny kluczyk do B M W, yy, przepraszam, do Audi. Tfu! Do Mercedesa zmęczony jestem. Wpadł tasak, wpadł młotek, jakieś pręty. Ten element idzie, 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 idzie. I tu się kończy, tak wygląda. Taki kawałek płyty. Ten element prawdopodobnie jest do pieca parowego statków parowych, które tu pływały. Tak więc jest pełen sztos, leżał tam głęboko. Ale fantami dzisiejszego wypadu są dwa rowery górskie. Nie wiem, ile czasu tu leżały. Oraz taka barierka. Chyba z Międzynarodowych Dni Morza, nie mam pojęcia. Przepiękny kapitan Hak. Ach, rączka. To waży kilkadziesiąt kilogramów. To to samo. Tak więc wpadały tutaj naprawdę konkretne rzeczy. Pełno prętów. Łopata wpadła, wiaderko. Pełne wiaderko. Jedno już pełne wiaderko zaniosłem. Takie elementy. Nie wiem, nie mam pojęcia. Kolejne wiaderko. I elementem, które wypompowało nas już do końca z sił. Bo jesteśmy tu naprawdę już... Jesteśmy na magnesie od samego rana, od godziny dziesiątej trzydzieści. Jest ten element, który waży trzy przez cztery, sześćdziesiąt do osiemdziesięciu kilogramów. Wyciągnęliśmy go na dwa magnesy i kotwiczkę z Maktomu, która robi mega robotę. Nie wiem, ile to waży, ale to jest lite, lite. To jest naprawdę soczyste. Tak więc To wszystko, ile waży, to postaram Wam się pokazać w tym miejscu, w tym momencie. I taka suma, kwota, e, przepraszam, zmęczony jestem, i taka kwota wpływa na konto Łukiego.
Plus trzy siedemdziesiąt pięć z drobniaków.
Plus cztery pięćdziesiąt siedem, cztery pięćdziesiąt siedem z jednogroszówek.
cztery pięćdziesiąt siedem z jednogroszówek.
Tak więc wypad był niesamowity, dzień był niesamowity, weekend był niesamowity. Ja dziękuję serdecznie wszystkim telewizjom, radiom i dziennikarzom, który, którzy zjawili się w ten weekend, by to wszystko e, uwiecznić. Dziękuję stowarzyszeniu, przede wszystkim stowarzyszeniu Wywrotka. Dziękuję WOPR Szczecin. Dziękuję firmie Remondis. Dziękuję firmie Maktom. I tak mogę naprawdę dziękować, dziękować i dziękować wielu, wielu osobom, które tu dzisiaj przybyły. I wczoraj naprawdę była niezła ekipa. Wszystkich Was serdecznie pozdrawiam. Dziękuję w imieniu swoim, dziękuję w imieniu Łukiego. Cztery minuty sceny po napisach, ale warto, warto, pamiętajcie, dobro wraca. Zachęcam Was do subskrypcji kanału, komentowaniu i przepraszam za tak długi, ale myślę, że soczysty odcinek. Trzymajcie się ciepło jeszcze raz i cześć.